Dla wielu z Państwa to, co powiem za chwilę, być może nie będzie niczym nowym, będzie banałem, powtórzeniem, ale dla wielu tych z Państwa, którzy mnie słuchają, to może być coś przełomowego, coś kluczowego, bo mówię o najważniejszym dziś mechanizmie decydującym o naszym życiu, decydującym o światowej gospodarce, o polityce, o oddziaływaniu różnych ideologii, o religii. Mówię o tym, że dziś palmę pierwszeństwa z rąk nazywanych nowymi mediów, takich jak telewizja, radio, prasa papierowa, to ona właściwie jest już dziś rekwizytem muzealnym, papierowym, gdzieś tam w drugim szeregu. No ale te nowe, stare media, prasa, radio oddały palmę pierwszeństwa mediom społecznościowym i dziś to właśnie tutaj, na Facebooku, na YouTubie, na Twitterze, tu kreują się emocje społeczne, kreują się różne nastroje, kreują się ważne kampanie polityczne zmieniające świat, a także zmieniające biznes, a także, a także oddziałujące na nasze postrzeganie religii, na naszą pobożność lub, lub na nasz ateizm. Proszę Państwa, to właśnie tutaj jest dziś to pole bitwy. Nawet jeżeli content, jeżeli te materiały, wideo, treści przeróżne pochodzą z mediów głównego nurtu, telewizji, radia, tych, które znamy, to, to one właśnie w mechanizmie mediów społecznościowych dziś zyskują rezonans. Dziś zyskują siłę i, i właśnie tą moc, to przełożenie na fakty, na, na realia, na, na, na sprawczość w zakresie właśnie tych, tych podstawowych elementów decydujących dziś o losie cywilizacji. To w mediach społecznościowych, tych, które są naszym udziałem, bo przecież chyba wśród osób, które to oglądają, nie ma takich, które nie korzystają z profilu na Facebooku, z YouTube'a, z Twittera. Moja przeszło osiemdziesięcioletnia mama dziś jest bardzo zaangażowana w te, w te treści. Mój nastoletni syn jest właściwie ekspertem dziś od Facebooka i YouTube'a. Różne pokolenia dziś połączyły te media i, i tutaj te różne pokolenia, co widzimy, co, nie muszę chyba do tego przekonywać, lokują swoje emocje, więc one są szalenie ważne. To tutaj wygrywa się kampanie polityczne, to tutaj zwycięża się rząd dusz. To właśnie w mediach społecznościowych. I dlatego tak bardzo istotne jest, żebyśmy wszyscy nie pozostawali letni, żebyśmy korzystali z mediów społecznościowych, na przykład my, katolicy, lub, nie wiem, my, zwolennicy jakiejś partii politycznej, żebyśmy korzystali z tych serwisów w sposób świadomy i aktywny. To jest niezwykle ważna w dzisiejszych czasach prawidłowość, ważna sprawa, bo tutaj decydujemy o tym, jaki jest dalszy ciąg, <clears throat> jaki jest los tych przedstawionych w serwisach społecznościowych idei. Rozumiecie Państwo, ta aktywność, o której na przykład mówił papież Franciszek, wstańcie z kanapy, to właśnie ta aktywność w mediach społecznościowych przekłada się z małych rzeczy na rzeczy wielkie. Ze zwykłych lajków, polubień, z, z serduszek, z udostępnień, z subskrypcji na YouTubie, z tych decyzji, które my na co dzień podejmujemy, efektem kuli śniegowej rodzą się sprawy daleko większe, daleko ważniejsze. To właśnie, to właśnie w ten sposób wprawia się w ruch rzeczy, które takiego ruchu potrzebują. Są i brudne, są i yy, nieciekawe, niegodne powielenia rzeczy na tych serwisach społecznościowych. Ale, ale właśnie my, pokazując się jako obywatele, jako osoby dojrzałe i korzystające w sposób rozważny z mediów społecznościowych, powinniśmy wykorzystywać nasze możliwości do, do zwiększenia rezonansu tych treści, które uważamy za dobre, uważamy za słuszne. To się dzieje, ale pozostaje cały czas grupa biernych, którzy tak jak w demokracji nie wierzą w siłę tego, tego jednego głosu. Ta siła jednego głosu w mediach społecznościowych jest nawet, jest nawet większa, jest nawet bardziej potencjalnie możliwa do zwielokrotnienia poprzez algorytmy, które funkcjonują w mediach społecznościowych. To przecież te posty na Facebooku i na Twitterze, które, które są lajkowane, które, na które oddaliście Państwo głos, to te posty mają szansę pokazania się większej grupie ludzi. To na Twitterze, jeśli, jeśli zalajkujemy jakiś, jakiś post, jakąś treść, to przecież wszyscy nasi znajomi także widzą, że zalajkowaliśmy. Czy, czy w każdym razie duża ich część. Ta część, na którą pozwoli algorytm, a pozwoli na tym większą, im więcej różnych osób będzie lajkowało. Właśnie na Twitterze. Podobnie jest na Facebooku. Te algorytmy w mediach społecznościowych działają bardzo podobnie. Działają w ten sposób, że pożądają naszej aktywności. Te różne, te różne posty. Oczywiście to jest z powodów komercyjnych tak skonstruowane. No chodzi o to, żebyśmy, żeby reklamodawcy pokazywali swoje reklamy przy takich treściach, które lubią internauci, które lubią i polecają sobie użytkownicy Facebooka, YouTube'a, Twittera.
To o to chodzi oczywiście, no ale to jest też mechanizm, który daje szansę na, na zwiększenie zasięgów dobrych treści. I tu właśnie zwracam się do tych wszystkich ludzi, którzy są w dobrej sprawie aktywni. Do osób, które propagują jakieś dzieła charytatywne, jakieś dobre dzieła religijne, które propagują jakieś dobre dzieła społeczne, różnej maści. Tu musimy szczególną zwrócić uwagę na to, dziś dojrzale korzystając i rozumiejąc swoją siłę każdego z nas, zwrócić na to uwagę, żeby, żeby dobrze decydować o wspieraniu i o dzieleniu naszej aktywności w mediach społecznościowych. Jest wielka siła twojego lajka. Jak mówię, z powodów technicznych, bo tak działają algorytmy. Nawet większa niż jednego głosu. Ten jeden twój głos w demokracji, który oddajesz na jakąś partię, na jakiegoś kandydata, to, to jest tylko ten twój jeden głos. I, i siłą światła odbitego poprzez media społecznościowe ty podjąłeś tą decyzję. Lub oczywiście też inne mechanizmy tu działają. No ale, a tutaj jest odwrotnie. Tutaj media społecznościowe agregują i zwielokrat-, zwielokrotniają treści w związku z tym, że właśnie ten jeden głos padł, ten like, to udostępnienie, ta subskrypcja. Więc, więc pokazując te dwie, dwa przypadki głosu wrzuconego do urny i lajka danego na jakiś komentarz, post wideo, no poka- pokazujemy, że, że, że tu możesz więcej zdziałać, więc, więc twoja siła jest ogromna. Więc angażujmy się, więc, więc nie, pozosta- nie pozostawia- pozostawajmy bierni, bo bycie biernym w sieci to tak naprawdę jest trochę marnotrawienie. To jest, to, to nie jest jakiś nasz głos w jednej czy w drugiej sprawie. Bycie biernym to jest oddanie pewnej siły tym, którzy są aktywni. Czy zawsze ci, którzy są aktywni, mają rację? No nie wiem, to, to pewnie nie jest tak. Ale y, jeśli uznamy, że ludzi dobrej woli jest więcej, że, że w swej masie ludzie podejmują dobre decyzje, racjonalne, no to, no to, no to należy zachęcić wszystkich do skorzystania z siły mediów społecznościowych. Można dyskutować o tym, jakie są negatywne efekty oddziaływania mediów społecznościowych na nas wszystkich, na nasz świat. No ale ten mechanizm istnieje i nie jesteśmy w stanie go dziś powstrzymać, nie jesteśmy go w stanie dziś zasadniczo zmodyfikować. Możemy tylko nim zarządzać. W pewnym stopniu możemy, możemy nim zarządzać. Możemy nim zarządzać przez nasze wybory. Zarządzajmy nim w ten sposób. Utrudniajmy mrocznym siłom, które stoją tym, tym nie zawsze dobrze, dobrej proweniencji biznesom, które stoją za, za wielkimi serwisami społecznościowymi, które czasami mają złe intencje. Nie pozwólmy im na to, żeby, żeby robiły z nami to, co chcą. A możemy to zrobić decydując. I tak bardzo konkretnie. No jeśli jakiś materiał, jeśli jakieś wideo, które będzie na przykład y, dobrym przedstawieniem dziesięciu przykazań, to, to tylko przykład. Jeżeli, jeżeli będziemy go propagowali, wszyscy ci, którzy go zobaczą, jeżeli, jeżeli nikt z nas nie pozostanie bierny, kto ma do niego dostęp, to jesteśmy w stanie przewalczyć te złe algorytmy, te, które pewne treści marginalizują. A poza tym jesteśmy w stanie w dobrej sprawie działać. I to, to jest kluczowa, kluczowa rzecz. Dzisiaj skomplikowana i może bardzo wzniosła sprawa, taka bardzo misyjna, o której opowiadam, ale, ale myślę, że też do konkretnego przełożenia na naszą, na naszą działalność, na nasze podejście do mediów społecznościowych, o, o którego to podejścia, modyfikacje, jeśli taka jest potrzebna w kontekście tego, co powiedziałem, to o taką modyfikację każdego z Państwa, którzy, którzy dziś słuchają mnie, proszę, a z podwórka zupełnie już no, na poły prywatnego, zachęcam Was do podawania dalej i lajkowania treści mojego skromnego portalu nowy poznań kropka p l, także tego profilu w serwisach społecznościowych, bo uwierzcie mi, że chcę działać w dobrej sprawie i, i treści, które przekazuję, przekazuję, mają głęboki sens, jak sądzę, dobry społecznie. No i tak bym chciał podsumować. Tak bym chciał podsumować to, co ważnego chciałem Państwu, być może nie nowego dla wielu, ale uzmysłowić. Takie uzmysłowienie moim zdaniem ma bardzo głęboki sens.